Dzisiaj na potrzeby tego filmu zrobiliśmy taką analizę. Warunki nie są idealne, dlatego że jest dość silny wiatr, a to przeszkadza trochę w odławianiu. Dzień dobry Państwu, Michał Pniak, Biokont Polska. Dzisiaj jesteśmy w sadzie gruszowym w miejscowości Skowronki, koło Belska Dużego. To jest sad gruszowy, mamy wczesną wiosnę, piątego marca, więc kilka dni ciepłych ostatnio było, ale też zapowiadane są ciepłe dni, więc należy spodziewać się, że z miejsc zimowania zaczną wychodzić miodówki. Miodówki gruszowe, miodówka gruszowa plamista, czy też miodówka czerwonawa. To są gatunki, które występują w sadzie na gruszach, ale największy problem i najbardziej problematycznym szkodnikiem jest miodówka gruszowa plamista. Ten gatunek zimuje w postaci dorosłych osobników i po kilku dniach ciepłych rozpoczynają wychodzenie z miejsc zimowania samice, które następnie składają jaja na pędach. Z jaj będą wylęgać się larwy, które rozpoczną żerowanie na młodych liściach, na pękających pąkach, na zielonej tkance, która pojawi się za jakiś czas. Ale teraz jest ten moment, w którym powinniśmy sprawdzić, jak duże zagrożenie będziemy mieli w tym sezonie ze strony tego szkodnika. Właśnie zimujące pokolenie możemy oszacować na podstawie analiz i monitoringu w okresie bezlistnym. Przed złożeniem jaj będziemy wiedzieć, jakie duże zagrożenie mamy ze strony tego szkodnika. W jaki sposób to wykonać, w jaki sposób zrobić analizę czy monitoring pojawu obecności samic i dorosłych osobników miodówki gruszowej. Do tego celu potrzebujemy dwóch narzędzi. Jedno narzędzie to jest płachta entomologiczna, taka powierzchnia mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów lub parasol entomologiczny. To jest jedno, a druga rzecz to jest kawałek kija, pałki, który jest zabezpieczony przed skaleczeniami pędów. Pałka służy nam do tego, żeby uderzać i otrząsać w ten sposób miodówki, które gromadzą się na pędach w słoneczny dzień, w ciepłe dni. Natomiast sam monitoring wykonujemy w ten sposób, że na trzydziestu pięciu drzewach otrząsamy czy uderzamy w pojedyncze gałęzie, pojedynczą gałąź z umieszczonym od spodu właśnie tą płachtą entomologiczną i liczymy, ile upadło miodówek na tą płachtę entomologiczną. Tych uderzeń to jest trzy, cztery. I pamiętajcie Państwo o tym, że na, każdy, na każdym drzewie, czyli na tych trzydziestu pięciu drzewach, otrząsamy tylko z jednej gałęzi. Na podstawie danych i liczby otrząśniętych miodówek możemy oszacować, czy przekracza ta liczba próg szkodliwości, czy nie. Tym progiem szkodliwości jest piętnaście odłowionych dorosłych osobników na właśnie płachtę entomologiczną z tych trzydziestu pięciu drzew. Dzisiaj na potrzeby tego filmu zrobiliśmy taką analizę. Warunki nie są idealne, dlatego że jest dość silny wiatr, a to przeszkadza trochę w odławianiu, w próbie tego monitoringu. Niemniej jednak znaleźliśmy miodówki, nawet latające, które zatrzymywały się na jasnych powierzchniach, gdzieś tutaj na, na ciele i na, na naszych ubraniach. Natomiast, no właśnie, dla celów tego monitoringu zrobiliśmy bardzo prowizoryczne urządzenia, czyli płachtę entomologiczną, w zasadzie to taką podkładkę, na której będą zatrzymywać się miodówki, no i właśnie taką, taką pałkę. Naprawdę, możecie Państwo zrobić samemu takie urządzenia w bardzo prosty, łatwy sposób, żeby zrobić właśnie ten monitoring miodówki gruszowej.